Modlitwa o siłę w pokonywaniu trudności. Wszechmogący Panie, z pokornymi sercami zanosimy przed Tobą nasze modlitwy w tych trudnych czasach, kiedy czujemy się bezradni i słabi w obliczu przeciwności losu, które nas otaczają. Wiemy, że Ty jesteś naszym oparciem i niezłomną siłą, która może przemienić nasze słabości w moc. Prosimy Cię, Boże, abyś udzielił nam odwagi i wytrwałości, abyśmy stawiali czoła trudnościom z wiarą i determinacją. Niech Twoja moc wypełni nasze serca i umysły, abyśmy nie poddawali się zwątpieniu, ale wzrastali w naszej ufności i zaufaniu do Ciebie. Wzmocnij nas w chwilach, gdy czujemy się przytłoczeni, abyśmy mogli podnieść się i iść naprzód, wiedząc, że jesteś z nami. Otwórz nasze oczy na Twoje działania w naszym życiu. Panie, pomóż nam dostrzec Twoje prowadzenie, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Niech Twoja obecność daje nam pewność, że nie jesteśmy sami, ale jesteśmy prowadzeni przez Ciebie. Wierzymy, że przez każdą burzę i trudność Ty nas prowadzisz i chronisz. W imię Jezusa Chrystusa, naszego mocodawcy i pocieszyciela, modlimy się. Niech Jego moc nieustannie nas umacnia i prowadzi przez wszelkie próby. Amen.